Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Life is Strange. Um, tak, trochę zwlekałam z odcinkami e, tej serii, ponieważ um, spora część z Was była za tym, żebym poczekała na spolszczenie do tej gry. E, albo za tym, żebym tłumaczyła e, na nagraniu um, zawiłości tekstu. <laughs> Ale e, obawiam się, że ta druga opcja byłaby po prostu zbyt nużąca i zbyt długo by to trwało, dlatego zdecydowałam się poczekać na spolszczenie, zwłaszcza że długo to w sumie nie trwało, zanim się ono pojawiło. Także tak, mam już spolszczenie do pierwszego epizodu, um, ale zaczniemy oczywiście w momencie, w którym skończyłam. Nie będę przechodzić wszystkiego od nowa, aczkolwiek kawałek i tak musiałam sobie sama przejść, bo zapisałam grę trochę wcześniej. No ale to w każdym razie pokażę Wam oczywiście cały notatnik, cały pamiętnik, czy tam dziennik Max i wszystkie inne elementy, powiedzmy, które oglądaliśmy wcześniej, żebyście mogli sobie już po polsku przeczytać, jak będziecie chcieli. Mm, tak. Także no, Max tutaj opisuje, jak właśnie dostała się do samej akademii, um, że pięć lat jej nie było tutaj. Ona wcześniej tutaj mieszkała, właśnie pięć lat wcześniej, ale potem wyjechała, przeprowadziła się z rodziną, a teraz z powrotem tu wróciła właśnie um, do Akademii Blackwell, żeby się tu uczyć fotografii. Miała tutaj też pięć lat temu um, swoją przyjaciółkę Chloe, z którą się właśnie trzymała, ale jakoś tak bez słowa, nie wiem dlaczego <laughs> akurat, to jest trochę dziwne, ale no bez słowa wyjechała i, i nie pożegnawszy się z nią i tutaj wróciła i właśnie się zastanawiała też, czy, czy ją spotka i jak to będzie wyglądało. No i z tego co wiemy, chyba raczej nie spotkała. Także później opisuję tutaj właśnie pierwsze dni w szkole, poznawanie wszystkich ludzi, powiedzmy, tych bardziej istotnych, których już też mieliśmy okazję jakoś tam poznać. Także całkiem fajnie jest to opisane, aczkolwiek no <laughs> niektóre rzeczy są dla mnie dość trochę dziwne, jeśli chodzi o samo zachowanie.
No ale w sumie ja czuję jakąś taką, nie wiem, specyficzną więź z Max już właściwie od tych pierwszych momentów, bo, um, bo zawsze też byłam taka wycofana, taka, e, nie wiem, z tyłu, za innymi. I niespecjalnie umiałam walczyć o swoje. No, Max też taka trochę jest. No, tutaj opisuję ten moment z, z tego snu, um, które, który trudno nazwać snem, bo ona też go tak nie do końca wie, jak go nazwać. Taką wizję z latarnią morską i tym dziwnym wirem. Um, no i cała sprawa z łazienką, zabiciem tej dziewczyny, którą później uratowaliśmy. No i kwestia tego, że oczywiście powiedziałam dyrektorowi, że, że ten cały Nathan lata z bronią, co pewnie skończy się dla mnie źle. No i w sumie to tyle, jeśli o to chodzi. Mogę wam jeszcze pokazać opisy postaci. Nie wiem, czy ostatnio je pokazywałam. Ja już to sobie wszystko przeczytałam, także jeśli chcecie, to sobie zapisz, znaczy tfu, zastopujcie film i przeczytajcie sami. Dyrektor szkoły. Kate, z którą się tak bliżej, powiedzmy, zaprzyjaźniła. No, właśnie, co ciekawe, ona tutaj mm, propaguje, yy, znaczy prowadzi chyba kampanię propagującą wstrzemięźliwość. I właśnie z tego powodu wszyscy się z niej śmieją. Yy, A przynajmniej głównie chyba ci z tego klubu Vortex. Także też nie fajnie. No, a Max się tak z nią, powiedzmy, bardziej zakolegowała. No i z tym całym Warrenem, <laughs> który jest takim nerdem. Także całkiem fajne, ciekawe informacje, się tu można wiele rzeczy dowiedzieć. Okej, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o postaci. Przynajmniej te, które mamy. Tu są chyba zdjęcia do odblokowania. Um, co tu było? Aha. Tu są wszystkie rzeczy, które żeśmy oglądali, ale to już bez przesady. Może nie będę tego pokazywać aż tak. Co to? Dobra, es em esy wam jeszcze pokażę. Od taty. Od Kate.
Tak, powinnam była się z nią umówić na tą herbatę czy kawę. W końcu tego nie <laughs> zrobiłam chyba. Brawo ja. Mama. No i Warren. No i to było ostatnie, co do nas napisał, chyba w sumie niedawno. Właśnie i taki, taki cel teraz mamy, żeby wrócić się po tego pendrive'a. Gdzie to muszę wrócić? Gdzie to było? Wow. Wyszłam całkowicie. Aha, z mojego pokoju. Tylko ciekawe, gdzie jest ten pokój. W każdym <laughs> razie ja bym się jeszcze tu pokręciła trochę po tej okolicy. Jak zwykle.
Mister Jefferson has such a gift for different styles.
Mhm. To są zdjęcia Jeffersona. Czy mogę z tobą porozmawiać? Nie. Patrzysz się w niebo. Nie interesuje cię rozmowa. Też jakieś dziwne takie. E, przypuszczam, że mam iść w tamtą stronę. Tylko zastanawiam się, jak daleko można tutaj w ogóle wyjść.
That's so cool that Blackwell is doing a show of Mister Jefferson's work.
Mhm. O, tu jest jakiś Daniel.
Daniel is always drawing something. He makes me look like an extrovert.
<laughs>
What's up, Daniel?
Oh, hi, Max. Could I, um, ask you a question? Would you mind letting me sketch you? I do put my sketches on Facebook, though.
Ojej. Dobrze.
I'd be honored, Daniel. Makes me feel like a muse.
Funny <laughs> you should say that.
<laughs>
I was just thinking about my real muse, Rachel Amber.
Mhm. Mm. Znała się.
You knew her?
No, but once she asked me to draw her portrait. Oh, she was a natural.
So what happened to her? There's gotta be a story.
She just stopped coming to class. Some people said she ran away. Some say she jumped off a cliff. I just hope she's okay.
Ciekawe. Cały czas się kręcimy wokół tej Rachel. Um.
Hard to avoid her posters all over campus.
Kills me to see her sweet face used as a crime photo. Ah, she had a good heart.
Hmm, ciekawe.
Okay, why don't you start drawing me, even though I must be a step down from Rachel.
No way, you're a good substitute, Muse.
<laughs> Super.
Oh, that's a good posture.
Ojej. <laughs> To wygląda ciekawie.
Good, good.
Tak, wiem, powinnam iść po pendrive'a. Jestem ciekawa, czy to się zemści na mnie.
Best portrait ever.
O, fajnie. To będzie miało swoje kons- no, serio, nawet rysowanie portretu będzie miało swoje konsekwencje, naprawdę. Jestem ciekawa. Jej, tu i tu. Graffiti.
Clever.
Luke. Kim jesteś, Luke?
That's Luke Parker. Zachary pushed him into a locker last week. Go bullies.
O.
Uh, hello?
Max, I don't feel like talking.
Co się stało?
What's wrong?
Nathan Prescott, little rich bitch kid. He thinks he can own people like his parents own Blackwell. Like he owns the Vortex Club.
Yes, he's a nasty piece of work.
You, you know him.
Mm. Okej.
I busted him today with a gun.
What? Seriously?
I saw him wave a gun around today and I went to the principal. We'll see what happens next.
You are my new hero. Finally, karma comes to Blackwell.
Tak, tylko obawiam się, że to się dla mnie źle skończy. Aczkolwiek to chyba nie będzie miało konsekwencji. Aha, to jest do dormitoriów. To co jest tam? Album fotograficzny.
Evan's portfolio always looks so uber pro. I'd love to see his photos in there. I think his name is Evan. He always looks so intense. Hey, Evan. Mind if I check out your cool portfolio?
Let's see if you're worthy of it, Max. You have to answer a simple question.
Ojej.
Who photographed the famous falling soldier?
Hmm.
Isn't it Robert Doisneau?
Oh my, you can't even tell the difference between street photography and photojournalism. No portfolio peak for you.
Hmm. Jak się dowiedzieć tego? Mogę zajrzeć do jego plecaka, czy coś. Album fotograficzny. Aha, no to jest ten.
Sorry, I have to get back to my portfolio. No time for amateurs. No offense, Max.
Ciekawa jestem, czy mogę próbować... Czekajcie. Cofniemy się. Bo zastanawiam się, czy mogę próbować um, z tych do dostępnych odpowiedzi i którąś trafię.
Hey, Evan.
<laughs> Po prostu.
Mind if I check out your cool portfolio?
Let's see if you're worthy of it, Max. You'll have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier?
Hmm. Może ten.
Uh, Steve McCurry?
Unless he could travel back in time. McCurry was born five years after the falling soldier picture.
Ups.
McCurry also shoots in color. In other words, no portfolio.
Jeszcze mamy dwie możliwości. <laughs>
Hey, Evan. Mind if I check out your cool portfolio?
Let's see if you're worthy of it, Max. You'll have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier?
Gotta be Eugene Smith.
Well, they both were famous war photographer images, but you should know the difference. Good try.
Hmm.
Wrong answer.
Cóż. Jeszcze jedno nazwisko zostało z tego zestawu.
Hey, Evan. Mind if I check out your cool portfolio?
Let's see if you're worthy of it, Max. You'll have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier?
Robert Capa, of course. I love his work, despite the controversy about that photo.
My, my. This quiet child knows things.
That's why I'm here.
You're a kindred spirit, Max.
Do czterech razy sztuka.
Would you care for a perusal of my portfolio? It's not a privilege I grant to many.
I'd be honored, sir.
A, dało się. Zobaczmy, co tam ma. Rachel. No proszę. Jak zwykle wszędzie się pojawia. I to jest tyle tylko. Naprawdę. <laughs> Tyle prób dla kilku zdjęć. No cóż. I to jeszcze takich lekko rozmazanych niestety. Okej, jest ten dron. Um, dobra. I jak z nim rozmawialiśmy, z tą laską się nie dało. Pójdziemy jeszcze tam.
O, tu jeszcze da się z kimś pogadać.
There's Hayden in his Vortex Club harem.
Aha.
He sure is living the dream. Hey, Hayden.
<laughs> There she is, the retro selfie master.
That's me, all right. You look relaxed as usual, Hayden.
It's a skill one cultivates at Blackwell, especially when one represents the Vortex Club. Not to boast.
Oczywiście.
What the hell is the Vortex Club anyway? Seems so elitist.
Only if you're not cool enough to get in, and it doesn't hurt your resume.
If you say so.
I do. But you should actually come hang with us one night, then you wouldn't be so inclined to gossip.
No tak. <laughs> Zapewne chodzi o te plotki z Nathanem.
You mean hang with the Vortex Club? That sounds like a setup to a horrible prank.
Chillax, paranoia girl. We're not that desperate for fun. We know how to do that on our own.
It seems weird to think about partying with all those Rachel Amber posters up.
You're high. Rachel used to hang out with us too. She was a blast. Smart, not bitchy like, you know.
Coś więcej o Rachel?
So you knew Rachel Amber.
I knew she liked to party. <laughs> Fun to be around. Oh, yeah, and she was hot.
Mm.
Did Victoria like Rachel? She seems like the jealous type.
Don't think you know Victoria so well. She respected Rachel, even if she didn't act like it.
What do you think happened to her?
Um, uh, whatever happens to people who disappear without a trace?
To brzmi, jakby wiedział coś więcej niż nam mówi.
Rachel was actually a member of the Vortex Club?
No. Rachel was like her own club. She was actually too cool for us. And I'll deny I ever said that.
Hmm, ciekawe.
Do you really want Nathan Prescott to represent?
Oh, please. Nathan is like everybody's voodoo doll. Kill the rich kid. He's all right and a fun guy to hang with. Fuck the haters.
<laughs>
He seems genuinely unstable to me.
Nate has his extreme moments, but don't we all?
I don't know yet, Hayden.
Dobra, zostawmy go.
Let's talk later, Hayden.
Bye, Max. No, I have to get my chemical on and study. We should get you and Dana out one night.
Jakie środki? Jaką Daną znowu? Boże drogi. Jakie on środki zażywa? Masakra. Mm.
Okej, tu już ludzi za bardzo nie ma. Tu jest pełno plakatów. A, to jest swimming pool.
And this is where the otters perform their aquatic magic. Otter power? I'm so not there.
<laughs> Sprawdzian kwalifikacyjny drużyny pływa- pływackiej Wydr. <laughs> Ciekawie się nazywa. Dalej Wydry. Dołącz do jednej z najlepszych licealnych drużyn pływackich. Jeny. Masakra. Nie lubiłam nigdy pływać w basenach.
They sure get a lot of mileage out of otter power.
<laughs> Dobra. Okej, czyli do dormitoriów tamtędy, a tu to jest parking. To jakaś ulotka.
I'm sure this poster has stopped millions of bullies.
Jest tu zbyt dużo informacji, wielozadaniowość cię zajmuje, ale nie ożywia. Social media nie zastępują rzeczywistości. Przyjdź do centrum buddyzmu. Ojej. Dokuczają ci? Żaden łobuz nie wie, że jest łobuzem. Pomyśl o tym, zanim staniesz się jednym z nich. <laughs> Jeśli myślisz, że jesteś łobuzem, wejdź na w w w kropka bully for you. <laughs> O, masakra. Badanie Biblii. Dobra, zostawmy to. <laughs> Okej. Nie no, nie idziemy na parking. Idziemy szukać naszego pokoju. Tak, w teorii. <laughs> Oczywiście w praktyce to nie mam pojęcia, gdzie go szukać. Ciekawe, czy mogę wyjść.
Obviously can't go there.
Mhm. Nie wiem nawet, czy próbowałam. Aha, to już oglądałam. To oglądałam. Dobra. Tak biegam po trawie. Jestem zła i niedobra.
That's one of his famous shots. I love how it captures the moment.
Mhm. Czy ja wiem, czy to zdjęcie jest takie bardzo artystyczne? Może dlatego, że jest rozmazane. Idź do internatu. Okej. Idziemy. W końcu.
Come on, Logan, bring it, brah. Yeah!
Przypuszczam, że tu będzie gdzieś nasz pokój. Tak w teorii.
I need to go to my room and return Warren's flash drive.
Okej. Tu się da wejść? Nie. Cóż to za tablica?
The Prescott dormitory? Good lord, Nathan's family owns my dorm?
A, no, jakby ci to powiedzieć. Logan.
Hey, Logan Robertson, all-American asshole.
<laughs> Super.
No, bro. You can't take a picture. You gotta wait till Friday's game.
Hmm. Okej. Dobra, z tamtym później pogadamy. Zobaczmy, kim jesteś ty.
I feel like Alyssa and I should be better friends.
A, wiem. Wspomniała o niej chyba w pamiętniku raz.
Oh. Hi, Max.
How are you doing?
Fantastic. I'm by myself reading Chicklet.
Mm.
Pretty soon I'll be bonding with Victoria at the Vortex Club.
I think you're better off reading Chick Lit.
Aha.
Good point. Now if you'll excuse me.
Dziwna dziewczyna. Swoją drogą ma bardzo dziwny głos. Taki jakiś... Nie wiem. Pierwszy raz słyszę taki głos w ogóle. O, będziemy grzebać w śmieciach?
Glad to see our campus is eco-friendly.
A, Wiktoria.
Oh shit, there's Victoria and her mean girls.
Oh, look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell. What a lame gimmick. Even Mark, Mister Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that. I guess you got your meds filled.
Oh, dude.
Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. We ain't moving.
A.
Oh, wait. Hold that pose. So original. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social medias. Now, why don't you go fuck your selfie?
Oh yes, Victoria, I'll get your bony ass out of my way.
Ech, no to rozumiem, że
Sorry, no paparazzi allowed.
naprawdę jakbyś nie mogła ich przeskoczyć, no. Jana. Pogadajmy z tym.
There goes Samuel Da Vinci to paint the window.
Aha, nie mogę z nim pogadać. Dobra, poszukajmy. Aha, tu jest jakieś tajne wejście. Dobra, za chwilę. Tu jest Kate. Z nim nie mogę pogadać. Dobra, Kate. Kate, pogadajmy, proszę. Nie bądź taka smutna, proszę. O, nie mogę.
Ojej. Co się dzieje?
Sweet.
Boże, już myślałam, że coś się stanie temu panu miłemu. Pompa wodna. Będziemy robić boom z czymś?
This main sprinkler valve looks easy enough to use.
Nic nie mogę z tym zrobić. Mogę tylko oglądać. No dobra, zobaczmy, co z tą farbą. O! Motylki!
I could crank the sprinkler up and give Victoria and her clones incentive to beat it. There's only one way around this.
Aha. E, rozumiem, że mam przełączyć je tu. Nie. Hmm. Dobre pytanie, jak mam to zrobić?
Okay, now where exactly is the sprinkler valve?
No to tam był, kobieto.
This main sprinkler valve looks easy enough to use.
Hmm.
There's only one way around this.
No dobrze. Jak daleko się możemy cofnąć? A, teraz możemy użyć. Okej.
What the hell? Are you kidding? Look at this!
Chill, Victoria. It's just water.
Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs?
You look great.
I can't even chill on the steps.
<laughs> Okej. Typowe zachowanie bogatej laski. Ale i tak stoją tam. Uparciuchy.
Do you, do you understand English? Get lost.
Nie, nie rozumiem po angielsku. Hmm.
Sorry, no paparazzi allowed.
Co jeszcze mogę zrobić? Hmm.
Nie mogę ich stamtąd bardziej wykurzyć? No, już chyba bardziej się nie da. Nie ma tu jakiegoś innego wejścia tajnego.